Cześć, jestem Frono, po drugiej stronie siedzi.
Heviro, siema ludzie.
I dzisiaj po długiej przerwie, ze dwa albo trzy tygodnie, recenzujemy dla was chaptery Bleacha od pięć dziewięć zero w górę. Jak pamiętacie, e, albo i nie pamiętacie, e, poprzedni chapter e, skończył się pojawieniem się Mayuriego w, w walce z naszymi paniami, powiedzmy.
Z naszym paniem.
Paniem, tak.
Z naszym jednym paniem.
No.
Bo Giselle, bo Giselle, czyli ten od zombie, okazał się być troszeczkę capić pewnym płynem ustrojowym mężczyzn.
Dokładnie.
Dlatego wpada Mayuri i trzeba przyznać, lubię jak on wpada, bo jak on wpada na imprezę, to wiadomo, że będzie radośnie.
Dokładnie. I zaczyna się generalnie bardzo radośnie, bo Nino, on się tak nazywa. Chyba, chyba.
Tak, ale nie, poczekaj, to, ale nie, to nie, w pierwszym, w pierwszym chapterze po prostu mamy to, że Bambi będzie trochę namieszała. I tutaj mamy chyba jedne z najbardziej zboczonych, nie takich zboczonych per se, czyli że zobacz nagie piersi, bum, albo przenosimy wodę w wiaderkach z piersi.
No.
Jej. To było dobre. Ach, Bleach, anime. Hmm.
No.
To mamy tutaj to, że Bambi, która została ożywiona, trochę bardzo się ślini.
No i to jest takie sugestywne.
Ta, bo jeszcze mówi, żeby mu, żeby Gigi coś jej dał.
Mm.
A Gigi radośnie bierze ją z plaskacza.
Dokładnie, daje jej w twarz.
I ona płacze, co jest też pięknie zrobione, ale to jest ładnie, naprawdę tutaj.
No.
Widać, że Kubo sobie poplanował to, bo to jest fajnie zrobione. I jednakże Mayuri to wszystko komentuje.
Mm.
I powiedzmy sobie tak, Bambi zostaje trochę tak styrana, delikatnie przez Mayuriego, bo najwidoczniej facet jej tam zwykłe bombki przewidział i neutralizatory jakieś używa.
Wymyślił, tak, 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 wymyślił sobie bomby takie na czakrę, czy co oni tam używają.
Na Reishi.
No.
Że po prostu... I że tutaj na końcu Gigi się chwali, że ma armię ożywionych Shinigami.
A na to Mayuri mówi, ty wiesz co, ja sobie też znalazłem u Sazelo ciała i sobie je ożywiłem. I pojawia się tak, uwaga.
No.
Pojawia, pojawia się szósty Espada, ten, którego załatwił Grimmjow.
Generalnie oni są wszyscy chyba ze Spady.
Pojawia się... Tak, ale wiesz, reszta to jest pri primera, wiesz, to ten, ci wcześniejsi.
Hmm.
Jest, pojawia się ta laska, którą walczył Uryu.
Tak, jest, jest na okładce któregoś tomu.
Poja Ta, pojawia się ten, ten, co miał te trąby powietrzne przy nogach. I pojawia się on!
Męski mężczyzna.
Po... Męski mężczyzna. I tak powiedzmy sobie, ta, ta. Miałem dziwne przeżycie, miałem dzi dziwnie się czułem, jak go widziałem.
Mm.
No i, i, i w kolejnym chapterze oczywiście wszyscy są zdziwieni, jak to go ożywili. A to się okazało, pamiętacie te trupka, które byli w tym laboratorium tego Fazelo? Tego okularnika Espady? Co tam pluł i potrafi się regenerować?
No.
Co Mayuri go załatwi, że on jeszcze chyba ginie, będzie tak ginął przez parę wieków. No to, no to wyobraź sobie, że on, on miał te wszystkie ciała, a Mayuri je tylko poskładał.
No.
Czyli te wszystkie badania, które przeprowadza Mayuri w swoim zaciszu, to pewnie były na podstawie tych zombie.
No pewnie tak.
I, i podoba mi się te zombie o tyle, że są one wytłumaczone, a nie są, że ktoś się poświęcił i Bóg przyszedł i ich ożywił.
Mm.
<clears throat> Pewna rzecz na N mi się wypomina. A, i mamy oczywiście krótki dowcip z typu Mayuriego, bo Arankary się rzucają na Mayuriego, co... To znaczy Arankary zaczynają gadać między sobą, co Mayuri ucina to pod tytułem spalę was, cholery.
Tak.
Jak się nie uspokoicie.
Ale nic wam nie będzie, bo te urządzenia dostarczają ból do waszego mózgu.
Te. <laughs> Bo mogę se... Bo mogę se tak robić, bo jestem Mayuri.
Dokładnie.
No ale i po prostu mamy napieprzanie się zombie na zombie. Przepraszam bardzo. To jest zajebiste.
No.
To jest tak głupie, że to jest zajebiste. Shini... Słuchajcie, to, to trzeba być naprawdę sporo porąbany łeb, by podczas walki, gdzie walczą Shinigami z Quincy, sprawić, że walczą Arankarzy i Shinigami i to Shinigami są po złej stronie.
No.
To jest generalnie bardzo fajne, bardzo, bardzo fajne.
To Tak, i mamy... Oczywiście Mayuri to wszystko mówi, że trzeba mieć szacunek do swojego starego kapitana komandera,
Dokładnie.
kapitan, do, głównodowodzącego, że on to robi z szacunku i że Bambi się składa, a jej ciuchy się coraz bardziej rozpadają.
Tak.
Mm.
Dokładnie.
I mamy to, że, nie, że zombie, że krew zombie nie ma tej mocy, co krew Bambi, co krew Gigi.
Dokładnie.
I najlepiej ma, mamy naszego Nino, czyli Pedzio Pedzio, który od razu wyczuł zapach wiadomego płynu.
Tak. Bardzo mnie przypominasz.
I, i mówi... Ah. Ah, Gigi przerażona pod tytułem w, w, w jak, albo raczej nie przerażona, tylko będzie to mówi w, tryb, w trybie dziewczynki ze zna, z tego, z ringa.
Z ringu, no.
W jaki sposób?
Ta.
No i okazuje się, że facet, który został pojechany przez Chomchikę, z, z, jedzie Bambi jak, powiedzmy sobie, jak pies burą sukę.
No. Na łysej kobyle. Dokładnie.
I kiedy się wydaje, że Bambi jeszcze, jeszcze poatakuje, to dostaje zero.
Ta.
Zero.
Ale. Ale to nie jest koniec.
Ale!
To nie jest koniec, ponieważ Bambi, mimo że została rozwalona na proch, to Gigi używa kogo? Najlepszej szoty w całym Bleachu, czyli kapitana Hitsugai, najwyraźniej umarł.
To jest właśnie w kolejnym chapterze, czyli w tego tygodniowym jest wytłumaczone.
Tak.
I to, co się okazuje, to to, że Hitsugaya oprócz tego, że się opalił
No. I to tak w opór.
tak w opór i teraz naprawdę wygląda tak demonicznie dosyć, to w tańcu się nie, w tańcu się nie wita.
Mhm.
I to, co jest fajne, to on zwykłymi cięciami, nie żadnym Hyorinmaru czy innym cholerstwem, tylko po prostu tnie. Ale wiesz, co mnie najbardziej boli?
No.
W ostatniej scenie, kiedy widzieliśmy Hitsugaya, to on był z Rangiku, a to oznacza najpiękniejsze piersi Bleacha.
Że ona też nie żyje. No.
Najpiękniejsze piersi... No dobra, ale ona się z Jinem spotka, nam zostanie Orihime.
No.
Och.
Która ma użytkowe ubranie teraz. No ale dobra, jedziemy dalej.
A.
I oczywiście mamy tutaj, że Ikaku chroni
Chomchikę.
Kimchikę, Chemchikę, ale Ikaku dostaje staba.
Chomchika. Tak, ale myślę, że stab w serce go nie zabije.
Nie, nie. Ale po prostu widzimy, że tutaj nawet jak się stara to zrobić. Kimchi, ale to jest fajne, bo jest pokazane, słuchajcie, na, jak Kubo chce, to potrafi. Na dwóch kadrach potrafi, jak Kimchika w ogóle się boi tej walki. Że się czuje zdradzony, że po prostu...
No.
I to wszystko na dwóch kadrach. Naprawdę, Kubo jak chce, to potrafi. Ale też dostaje sieka prosto w nerę.
I tak
A i na scenę.
nie tylko w nerę.
I na... Nie tylko. Ale na scenę wchodzi Mayuri, który sobie komentuje cały swój żywot.
Tak. Oraz to, że, że Hitsugaya rusza się tak samo dobrze, jak żyby żył.
I okazuje się... Tak, bo on został zamieniony w zombie jak...
Jeszcze żył.
jak żył.
Ale to w takim razie to, że on żyje, tylko to jest jakiś mind control taki bardziej.
Czyli to oznacza, że on ząb zombiewaty.
No.
Ale nie, no, no słuchaj, to tak naprawdę wiesz, po co to było zrobione? Hitsugaya jest najbardziej takim szotowatą postacią w Shonenie, gdzie wszystkie kobiety go kochają, że gdzie, gdzie nawet dostał swoją kinówkę, tak?
No.
A to oznacza, że zabi... Jeżeli Kubo nie miał jaj, by zabić Byakuję, który nic nie miał do zrobienia w tej historii, to on nie zabije Hitsugai.
To jego tym bardziej. Tak. Ale mamy tutaj mm, rozmowę Gigi i Mayuriego.
Ta, że ona może kontrolować ile... Że on, że, o, przepraszam, że on może kontrolować zombiaków ile chce, a to Mayuri, a co to jest podniecającego w, kontro, w kontroli czegoś, co nie ma swojej własnej świadomości ani woli.
No. Dokładnie.
Boże, uwielbiam Mayuriego. Z Bleacha to jest chyba jedna z najlepiej, z najśmieszniejszych, najbardziej fajnych postaci.
Mm.
Ty, tylko że nasz Nino, Gejo Nino, od razu atakuje Hitsugaję, co nie jest dobrym pomysłem.
Dokładnie. I też dostaje wcięcie przez Nerę.
I to ostro.
No.
A, Hits, a Mayuri i Mayuri zamyka Hitsugaję.
Don't lose your way.
No way!
Ta, dokładnie.
Serio, to wygląda jak te cholerne gwiazdki.
No.
I, i oczywiście, żeby, żeby ponieść karę, to nasz Nino Gejo się wykrwawi na śmierć.
Wykrwawi. No.
I dalej mamy... Dalej mamy, dalej mamy jak Mayuri mówi, że a, że zaczyna rozmawiać, ale no tak, ty jesteś cholernym zombie, rozmowa z tobą nie jest taka. A, i trzeba po powiedzieć sobie, Hitsugaya wygląda zajebiście w tym garniaku Nazy Quincy.
No. To fajnie jest zaprojektowane.
Fajnie. Nie no, Kubo miał... Tak, a potem mamy strój Mayuriego. Tak, ale nie, ale trzeba powiedzieć, że Kubo ma talent do... W ogóle ma taki zmysł taki, takiego stylu.
Mm.
No, no i po...
Oprócz ubrań Mayuriego.
Tak. I masek Mayuriego.
Mm.
A i Mayuri wpadł na pomysł, jeżeli chcesz, to mogę na tobie przetestować niezliczoną ilość substancji, żebyś został jego królikiem doświadczalnym.
No.
Że tu w końcu to byłoby dla dobra Seireitei.
Seireitei, tak.
<laughs> Tak go kocham.
No i na tym się kończy chapter i generalnie wow.
Po prostu... Wiecie co, ja wiem, że to będzie straszne, ale to mi się podoba.
No.
To jest, to jest, to jest proste jak budowa cepa, ale autor potrafi to sprzedać w taki sposób, że masz z tego radochę.
Dokładnie.
Do tego, do tego Bleach niestety w topce, mimo że się podniósł poziom, to nadal jest... To znaczy dobił dna, bo był ostatni.
To spada. Tak.
I cały czas okupuje miejsce przedostatnie, ostatnie.
Jak jest trzynasty, to jest... Nie, dwunasty, to wow.
Ta, trochę, trochę mnie to boli, ale no ja wiem, że tak naprawdę współczuję innym mangom, że tym nowym, na przykład jak Klasa Samobójców czy innych, że pokonują wszystkie mangi, łącznie z Naruto, który nie wiem jakim cudem jest trzeci, piąty czy w ogóle, a nie mogą pokonać One Piece'a, to jest trochę takie au.
No. No.
Ale nie. Jeżeli chodzi o...
Jak powiedzieliśmy, jeśli chodzi o Bleacha, to Kubo jak chce, to potrafi.
Jeżeli chodzi o...
I generalnie on sobie robi swoje, sobie dzierga sobie te chaptery.
Tak, on to zakończy w tym roku, czy w przyszłym, ale on sobie to zakończy.
Dokładnie.
Ale nie, myślimy, że maksymalnie do następnych wakacji Bleach będzie.
Dokładnie. No więc, więcej raczej już nie wyciągnie, już ten król jest ten król duchów i generalnie prawie jak Shaman King. Tam Quincy się wbili i pff.
Dokładnie.
Ale pamiętaj, to jest król trolli. On nagle może sobie zatrzymać tą walkę i przenieść nas w inne miejsce, które dwadzieścia tysięcy lat temu, które w ogóle było początkiem.
Tak.
No ale jak byłyby takie chaptery zajebiste jak cofa, jak cofając wskazówki zegara, to nikt się nie obrazi.
To...
Po prostu...
Dlatego... No, jeszcze coś chcesz dodać?
Nie wiem, po prostu fajnie się to czyta.
No.
Taki Dragon Ballowaty tytuł i tyle.
Tak. Dokładnie, więc nie przedłużając, lajkujcie Facebooka, YouTube'a, subskrybujcie, czy co się tam teraz robi na tym YouTubie.
Dobra.
Jeśli nas oglądacie, no to nagramy jeszcze dzisiaj One Piece'a, więc żegnamy się, cześć.
Trzymajcie się, pa.